Witam, kochani, w kolejnym komentarzu. Tym razem komentarz będzie bardzo taki swobodny, ze zwróceniem jedynie uwagi na pewne kwestie. Załączam tutaj link do odpowiedniego materiału, z którym nie do końca się zgadzam tam w kwestii powiedzmy inflacyjnej, bo ten mechanizm, który tam został przeprowadzony czy przedstawiony, to on nie do końca tak działa. Jest to mechanizm poboczny. Natomiast traktuję głównie o pieniądzach. Co ciekawe w tym materiale, zalecam obejrzenie go, może nie tyle dokładne, ile po prostu zorientowanie się w sytuacji, w historii, jak rozwijały się poczynania banków, w tym Banku Światowego na przykład, który później pewna pani tam przedstawiona przemyka się między kolejnymi instytucjami do Międzynarodowego Funduszu Walutowego i co najważniejsze jest wykształcona przez ekonomię socjalistyczną. Co do tego, że żyjemy w tej chwili w Związku Republik Socjalistycznych Europejskich, właściwie nie ma co do tego wątpliwości, bo i przecież wspominając narodowy socjalizm III Rzeszy i późniejsze eksperymenty powojenne, jak też w ogóle przegląd rządów w Europie świadczy o tym, że tutaj jest wszystko takie prosocjalistyczne. Wniosek z tego materiału natomiast, który powtórzę jeszcze na zakończenie, jest taki, że generalnie bardzo dobrze zarządza się ludźmi, całą populacją, w tym przypadku europejską, jeśli będzie to regulowane odgórnie, tak jak ten eksperyment Związku Radzieckiego już raz został przeprowadzony, on się w miarę sprawdził i w tej chwili, wcześniej został domknięty, a w tej chwili trzyma się go w zanadrzu, żeby go uruchomić. W jaki sposób uruchomić? Otóż <clears throat> chodzi o to systemowi, abyśmy byli całkowicie uzależnieni i kontrolowani odgórnie. I mimo dość szczytnych haseł, które prezentuje taki socjalizm międzynarodowy, czyli to, że w tym filmie będziecie mieli przedstawione trzy takie podstawowe hasła, w tym także sprężystość systemowa, że niby będzie to wszystko takie łatwe do powrotu, do normalności i też będzie to zarządzanie sprawiedliwe.
Nie wiem, jak długo trzeba obserwować pewne eksperymenty, żeby dojść do wniosku, że jeżeli my oddajemy władzę właściwie, czyli sposób decydowania i możliwość w ogóle decydowania o naszym życiu w jakiekolwiek inne ręce, weźmy rządy, weźmy jedynie słuszną linię partii, cokolwiek z takich zagadnień historycznych, które już żeśmy obserwowali, to zauważmy, że ani razu nie było ani jednego przypadku, żeby ci ludzie, którzy obejmują takie stanowiska i uzurpują sobie prawo do tego, aby regulować nasze życie, żeby coś dobrego z tego wyszło. Oczywiście tam jest wiele argumentacji w tym filmie zawarte typu sprawiedliwy pieniądz, dochód gwarantowany. To jest interesujące, już nieraz poruszaliśmy ten problem, z tym, że dochód gwarantowany jako taki opracowany jest nie po to, żeby ludzie mieli pieniądze, tylko żeby ich właśnie nie mieli. Według jednego z założeń taki pieniądz mógłby wpływać na konta na przykład banków centralnych, gdzie już w jednym z programów monitorowałem tego typu zachowania, na przykład w Stanach Zjednoczonych, bo od 1 stycznia w Stanach Zjednoczonych będzie takie konto dla każdego obywatela udostępnione, czyli jest przyszykowany już grunt, taki fundament pod to, żeby takie rozliczenia jednostkowe były. I wtedy wspominałem o przykładzie norweskim, gdzie nie trzeba mieć ani dowodu, ani żadnych innych dokumentów. Właściwie karta kredytowa pełni rolę tutaj właściwie wszystkiego. I u pracodawcy, i w rozliczeniach na przykład kredytowych, ale także kary administracyjne, mandaty są regulowane automatycznie. No to do takich rzeczy oczywiście będzie system dążył. Mało tego, wspomniane jest w materiale, <clears throat> że bankierzy są przerażeni tym wręcz, że tak dużo ludzi pozostaje poza kontrolą banków, że nie mają jeszcze kont w bankach. Oczywiście ewolucja zmuszania nas do tego, żeby mieć konto rozliczeniowe w banku, trwa od lat i pewnie to obserwujecie. Na przykład w tej chwili trudno jest się zatrudnić, a w każdym razie w jakiejś dużej firmie, jeżeli nie ma się konta w banku, bo nie można wypłacić człowiekowi po prostu banknotów do ręki. Później nieudana próba udowodnienia, że na banknotach przenosi się tam jakaś część chorób.
No i oczywiście przyzwyczajenie ludzi do płatności bezgotówkowych, a już w tej chwili nawet bezdotykowych. Więc system będzie dążył do tego, żeby zmusić ludzi do posiadania takiego konta, nad którym będzie miał kontrolę nad każdym wydanym groszem przez osobę prywatną. Co więcej, system socjalistyczny tak dalece wchodzi w nasze życie w tej chwili, że wzorowany jest na oczywistym przedstawicielu największym tej opcji politycznej, czyli na Chinach, gdzie został wprowadzony system oceny takich ludzi i oni tam sobie robią na smartfonach pewne wyniki, czy są akceptowani społecznie, czy nie są akceptowani, w związku z tym, czy mogą kupić bilet na autobus, pociąg, czy też powiedzmy samolot, zwłaszcza samolot, bo teraz paszporty oprócz tego szczepienne będą konieczne, przynajmniej na razie w niewielu liniach, ale to się rozszerzy, no bo jak to wirus się rozszerza drogą aerozolową, no to tym bardziej w lotnictwie powinno pójść to w tym kierunku. I to jeszcze jest może w miarę do przyjęcia, bo niekoniecznie musimy korzystać z linii lotniczych. Są jeszcze inne sposoby, no chyba że też to spróbują zablokować. To w przypadku wprowadzenia takich praktyk socjalistycznych typowo, czyli dochód gwarantowany, czyli pamiętamy te przysłowia, przynajmniej starsi ludzie mogą pamiętać przysłowia, z których żeśmy się śmieli w czasach socjalistycznych, czy się stoi, czy się leży i tak dalej, prawda? No, może i tak, tyle tylko, że istnieją pewne zagrożenia takiego systemu. Pierwszym zagrożeniem jest to podstawowe, o którym wspomniałem, czyli to, że ludzie, którym oddajemy możliwość kontroli nad nami, nawet nie zwykle, tylko zawsze zapominają o tym, że my jesteśmy ludźmi i próbują w jakiś sposób warunkować to, co niby dla nas robią. Bo to jest zaskakujące, że bezczelność tych ludzi jest tak daleko posunięta, że oni wmawiają nam, że to jest dla naszego dobra, tak jak my byśmy nie wiedzieli, co jest dla nas dobre.
No więc przy ich przerażenie, że tak dużo ludzi pozostaje poza kontrolą, zwłaszcza w krajach rozwijających się i tak zwanego trzeciego świata, tam są podane przykłady z Indii bardzo szeroko, trzeba się temu przyglądnąć, jak to w Indiach jest w tej chwili rozwiązywane, bo tu mamy dwa największe liczebnie kraje, no to Chiny, Indie to muszą być przecież opanowane najpierw, żeby system później na mniejszych grupach społecznych sprawdził się bez pudła. Więc tak to będzie w tej chwili rozgrywane. Jak dużo czasu pozostało, trudno powiedzieć. Sądzę, że parę lat jeszcze, więc możemy się przygotować i mamy jeszcze czas na to, żeby to zrobić. W każdym razie, drążąc dalej temat dochodu gwarantowanego, on może być ograniczony na różne sposoby. Jeden to jest właśnie ten system promocji, czy też oceny, taki jak został wprowadzony i testowany jest nadal w Chinach, czyli czy ty się nadajesz do tego, żeby otrzymywać, czy nie. Czy wobec kontroli na przykład połączeń YouTube'owskich, jeżeli oglądasz Sokala, no to może się okazać, że nie. I tutaj gwałtownie zacznie spadać ilość subskrypcji. Ale jeżeli na przykład uczestniczysz w jakichś wystąpieniach przeciwko jedynej słusznej władzy, no to także możesz mieć ograniczony dostęp, zblokowany na chwilę lub też wyczyszczone konto, bo będą odpowiednie kary. No i na poczet przyszłych przychodów z takiego funduszu gwarantowanego te kary, jeżeli będą wyższe, to będą odpowiednio tam potrącane. Czyli nie dosyć, że jakaś ocena, czyli całkowita inwigilacja, czy chodzisz do pracy, czy twoja aktywność jest na tyle wzmożona, że może nawet przywrócą tak zwane prace społeczne. Może pamiętacie, zwracam się do osób takich w okolicach 60 roku, kiedy to prace społeczne, sadzenie drzewek, czyn społeczny to się nazywało wtedy, wykopki względnie w jakimś PGR-ze, no to były bardzo dobrze widziane zachowania prospołeczne, które władza co prawda nie nagradzała, bo nie miała czym, natomiast dobrym okiem na to patrzyła i można było pierścień biskupa pocałować, czy tam powiedzmy przewodniczącego partii. W tym przypadku może wiązać się to również z takimi promocjami lub też brakiem promocji. Dodatkowo jeszcze autor programu powołuje się na wiadomości ze źródeł bankowych, że istnieje prawdopodobieństwo duże, a także tam powołuje się na pewnego ekonomistę niemieckiego, zresztą bardzo słusznie, który zauważył, że w momencie, kiedy taki pieniądz byłby regulowany odgórnie i poza wpływem państwowości, czyli już nawet nie rządów, szykuje nam się rząd, jak to nazwać, bankokracji, chyba tak by było najbardziej odpowiednio. Musimy jakąś nowomowę chyba ustalić, bo już nawet rządy nie będą miały na to wpływu. Zresztą w tej chwili też nie mają wpływu, ale tego nie widać. Rządy tylko biorą i krzyczą, co wzięli, gdzie rozdali, jak to dobrze jest. Natomiast skąd wzięli, to już nie mówią. I ile to będzie kosztować, już też nie mówią. Podane są przykłady w materiale krajów, które wzięły parę miliardów dolarów, wszystko spłacili, do tej pory spłacają, bo odsetki ich gonią tak, że właściwie są niewypłacalni. Tak się właśnie dzieli ten pieniądz, że on jest niemożliwy do kontrolowania przez tak zwaną sumę towarów i usług, która powinien być przygotowany, powinien być ekwiwalentem takiej sumy, a już nie będzie, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Nie ma potrzeby i nie ma takiej możliwości, bo dobra zostały przeszacowane, więc ilość pieniądza, która wkrąży w obiegu, niezależnie jaki to będzie pieniądz, i tak tych warunków nie spełnia, czyli właściwie on powinien zostać wycofany w ten czy w inny sposób. I teraz w naszym rozumowaniu w tej chwili powinniśmy dojść do wniosków pewnych, bo jeżeli my nie będziemy regulować tego, czyli jeżeli my nie odzyskamy władzy nad aparatem, który nas w tej chwili przymusza do pewnych zachowań, to ten aparat zrobi to na pewno. Czyli mamy do wyboru dwie ścieżki. Możemy się na to zgodzić lub też wypromować swoje własne zachowania gospodarcze i tym samym monetarne, do czego powinniśmy się przyzwyczaić już w tej chwili, do takiej myśli, i prace nad tym trwają, już jest parę propozycji, więc nie martwcie się, na pewno sobie damy radę. Podobno w jednym z krajów rozliczają się w muszelkach. To tak jako tępy żart. Zagrożeniem dochodu gwarantowanego dla nas jest również pewna praktyka, która jest brana pod uwagę, na przykład wprowadzenie ruchomego oprocentowania tego pieniądza. Do tej pory posługujemy się pieniądzem dodatnio oprocentowanym, który jak widać sprawia, może nie widać, ale wiemy, że sprawia dużo kłopotów, ponieważ zadłuża wszystkie praktycznie kraje, które się nim posługują i nie ma możliwości oddłużenia tego. Chyba że system centralny te długi jakoś anuluje i zrobi, powiedzmy, jakiś ekwiwalent, na przykład stanie się właścicielem jakiegoś kraju, niewielkiego, powiedzmy 38-milionowego, i sobie podzieli to na parcele, będzie miał możliwość realnego odzwierciedlenia tego długu, bo na razie jest tylko cyfrowy. I teraz jeżeli dodatnio oprocentowany pieniądz dalej będzie istniał w postaci tej zastępczej, czyli elektronicznej, no to także te długi będą narastać. Inna możliwość jest taka, że zostanie to całkowicie zastopowane. Trzy opcje są generalnie. Jeżeli tak, no to ten pieniądz będzie funkcjonował jako, w każdym razie będzie reklamowany jako pieniądz sprawiedliwy, niewrażliwy na inflację. W co, prawdę mówiąc, nie wierzę, to jest opcja środkowa, na którą system raczej się nie powinien zdecydować, ponieważ wtedy jest ryzyko dla systemu, że my zaczniemy się rozwijać, że zaczniemy inwestować, a oni nie chcą, żebyśmy mieli cokolwiek własnego, więc raczej takiej opcji nie będzie. Trzecia opcja jest taka, że będzie ujemnie oprocentowany i tutaj odsyłam do materiałów w internecie dostępnych na temat pieniądza w Austrii w okresie międzywojennym, kiedy już szykowano się do II wojny światowej i ściągano pieniądze z rynku. I tam powstał pieniądz ujemnie oprocentowany, wydany przez pewną gminę i on zrobił cuda. Ale w przypadku ujemnie oprocentowanego pieniądza elektronicznego, to on już tej funkcji nie spełni. Oczywiście będzie pobudzał życie gospodarcze, bo w momencie, kiedy mechanizm działa w ten sposób, że powiedzmy jest od 1 do 30 w danym miesiącu, z wyłączeniem lutego oczywiście, no to mamy pieniądz o określonej wartości, na przykład stuwa. Ale jeżeli już przekraczamy ważność tego pieniądza, czyli 30 on mija i mamy kolejną datę, pierwszy dzień kolejnego miesiąca, no to on traci na wartości powiedzmy 1%, trudno powiedzieć, 5, 10, może i tak. Wtedy Napęd gospodarczy, który to paliwo będzie przepalał, będzie wyglądał w ten sposób, że każdy będzie chciał się tego pieniądza pozbyć. I tak we wspomnianej gminie austriackiej zrobiono. Dzięki temu całkowicie spłacono wszystkie długi. Nikt nikomu nie był nic dłużny, łącznie z opłatami państwowymi, podatkami i tak dalej. No bo każdy się śpieszył, żeby nie stracić na tym. Natomiast system, który nam się prezentuje w tej chwili jako taką próbkę, żebyśmy mogli się do tej myśli przyzwyczaić, prawdopodobnie będzie wyglądał podobnie jak rozliczenia celowe w gminach. Ja miałem taką okazję podglądać tego typu rozliczenia, nie że jakoś szczegółowo, ale prowadziłem z kolegą klub sportowy lata temu i w gminie dowiedzieliśmy się, że są pieniądze na sport, a ponieważ no znaliśmy się, bo to mała gmina, to tam było wszystko na ty, hej ty. W związku z tym zapytaliśmy, jaka to jest operacja, czy my możemy dostać więcej, czy dlaczego mniej, jeżeli dostajemy mniej. No i nam odpowiedni człowiek odpowiedzialny za rozdzielanie tych pieniędzy wytłumaczył, na czym to polega. Otóż jeżeli wpływa taki pieniądz, który jest celowy, czyli ukierunkowany na przykład na rozwój kultury albo na sport, no to on może być spożytkowany tylko i wyłącznie na to. I co, dopóki jest spożytkowany, powiedzmy, że więcej klubów sportowych jest w danej gminie, no to on jest dzielony według jakiegoś klucza lub potrzeb zgłaszanych przez prezesów takich klubów. I im więcej takich klubów sportowych, tym mniejsze te działeczki są dla tych klubów. Ale i to jest oczywiste. Natomiast co jest, jeżeli nie ma? Załóżmy, że klub sportowy wnioskuje o 100 tysięcy złotych, a w kasie jest 500 000 złotych. Prezes klubu nie wie o tym, jak to się odbywa i jaki jest klucz rozdzielnika. No to on otrzymuje te 100 tysięcy złotych. Przypuśćmy, że jest to jedyny klub w gminie. Rok się zamyka budżetowy i pozostałość, czyli 400 tysięcy, wraca z powrotem do wora, z którego zostało wysypane, czyli do centrali. Jeżeli tego typu system jest stosowany powszechnie, dlaczego nie mieliby skorzystać z tego Co byłoby bardzo korzystne w tym przypadku. Jeżeli nie wydasz wszystkich pieniędzy ze swojego konta, masz jakąś pulę i do końca miesiąca, załóżmy, nie uda ci się zwydatkować tych pieniędzy, w co wątpię akurat, to taka nadwyżka jest kasowana i przychodzi kolejny dzień miesiąca, pierwszy, i wpływa kolejny. Natomiast o tamtych już można zapomnieć. Jest to bardzo prawdopodobne, zwłaszcza że nie będziemy mogli, bo w czym istnieje zagrożenie? Nie będziemy mieli wpływu na to, żeby decydować o tych pieniądzach. Mało tego, nasze samorządy, czy też rząd na stopniu centralnym także nie piśnie słówka, bo będzie miał guzik do powiedzenia, bo będą tym zarządzać banki i duże korporacje IT, które będą kontrolować ewentualne programowanie do tego systemu. I nie będzie to miało nic wspólnego z narodowością, z rządem, ani tym bardziej z samorządem. Co potwierdza prorocze słowa różnych przywódców państwowych w Europie, którzy przyzwyczajają w swoich wystąpieniach publiczność szeroką do tego, żeby zapomnieć już o państwach narodowych, że to już ten etap żeśmy przeszli i już wystarczy. No, okazuje się, że takimi narzędziami rzeczywiście można to zrobić. Przypomina to trochę <clears throat> nowy, wspaniały świat, tamte deklaracje bankierów, ich obawy, wręcz takie już wyrażane na bardzo serio, że nie możemy dopuścić do tego, że poza kontrolą naszą będzie jakakolwiek waluta i będzie sobie jakoś tam swobodnie przepływać. To jednocześnie patrząc na zagadnienie, które powtórzę na zakończenie, jeżeli my oddamy możliwość decydowania o naszym życiu, zwłaszcza gospodarczym, bo w takich warunkach żyjemy, czy będziemy w innych, zobaczymy. Na tą chwilę jest tak, więc przygotować się należy do zmiany takiego systemu. Jeżeli my oddamy władzę, niezależnie czy to będą komuniści, faszyści, czy alternatywni foliarze, czy ktokolwiek inny, to oni bardzo szybko, zaraz po wyborach, zapominają o tym, kto ich wybrał i w ogóle o nas nie dbają. Mało tego, uzurpują sobie prawo do tego, że co tam sobie wymyślą, to wprowadzą, a ciemny lud będzie się słuchał i na kolanach przed nimi czołobitność uprawiał. No niestety nie. Jedynym rozwiązaniem, żeby móc skutecznie uprawiać politykę gospodarczą w naszym kraju i w innych pewnie też, jest to, że absolutnie tacy ludzie nie mogą być pozbawieni odpowiedzialności, nie może chronić ich żaden immunitet. To my w sposób bezpośredni powinniśmy sprawować władzę i do tej myśli należy się przyzwyczaić. Dlaczego tak mówię? Ponieważ nasze społeczeństwo rozleniwiło się i w tej chwili, jeżeli byśmy spytali ludzi, czy chcą sprawować bezpośrednio władzę, to oni nie potrafią nawet na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ nie wiedzą, co to jest. I ewentualnie parę odpowiedzi, czy też nawet może duży procent odezwałby się takich, którzy będą kojarzyć sprawowanie władzy z siedzeniem na stołku, wydawaniem rozkazów i oczywiście pobieraniem dużych wynagrodzeń. A to nie tędy droga. My, mówiąc o tym, chciałbym pobudzić tą pierwszą myśl, którą jest nie sprawowanie władzy, tylko odpowiedzialność przede wszystkim.